Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze FIFA 14 i naszej przygody tutaj z karierą Arsenalem oraz reprezentacją Belgii jak na razie. No i dzisiaj przyjrzyjmy się, co dzisiaj w odcinku, a dzisiaj będzie symulacja meczu z Norwegią, później mecz z Urugwajem jako reprezentacja Belgii, to są mecze towarzyskie, tak więc ten w sumie też byśmy mogli przesymulować, ale rozegramy go. Następnie mecz z Evertonem, mecz z West Hamem u siebie, no i u siebie z Manchesterem City, tak więc będzie ciekawie. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj wywalczyć solidną pozycję w lidze. A no i przypomnijmy sobie, co było w poprzednim odcinku, tak więc wygraliśmy na wyjeździe z Chelsea 3-1, wygraliśmy 5-1 z Sunderlandem, ze Swansea 2-1 i z Tottenhamem 4-2, tak więc 12 punktów w poprzednim odcinku. No i dobra, jedziemy dalej. No mecz towarzyski, okej, okej. Dobra. No uzupełnij skład ręcznie, co tutaj się stało? Ale to chyba nie ten skład. O właśnie, Christian Benteke doznał kontuzji, no niestety. Tak więc trzeba będzie w jego miejsce jakiegoś napastnika powołać. No to tutaj Wusen jest albo Mboyo. Dobra, zobaczmy tego Wusena, 25-latek, a ten Mboyo pewnie mało lat. Nie, 26-latek. Jest tutaj jeszcze jakiś? Tutaj jest Thorgan Hazard, czyli brat Edena Hazarda. No to co? No to Chadli chyba w tym, w takim, kurwa, nie wiem. Dobra, niech będzie Chadli za Benteke. Tak więc Lukaku jako taki nominalny napastnik to jest jedyny w naszym składzie. No i dobra, zgłaszamy zespół. No to rozegrajmy ten mecz, znaczy symuluj mecz, o właśnie. Symulujmy mecz, ale tutaj trzeba wybrać skład najpierw na to spotkanie. Nie tu, tak jest. <clears throat> No i tak, Vertonghen tutaj ma słabą, no to wejdzie za niego Alderweireld. Z Vermaelenem, no Vermaelen też troszeczkę słaby, to jego zostawimy na następny mecz, który sobie rozegramy, tak więc Lombaerts. Van Damme, no niech zostanie, Fellaini, Witsel, Nainggolan, Mirallas, Lukaku i Mertens. Okej, takim składem niech sobie rozegrają tutaj chłopaki sami. Tak więc symulacja. Okej.
No i dobra, od razu pomijamy 1-1. Strzelcem bramki dla nas był Van Buyten, czyli... A nawet nie wiem kto. No ale dobra, 1-1 z Norwegią. No i jedziemy dalej. I teraz mamy mecz z Urugwajem, który sobie rozegramy. Okej, my w domowych, oni w wyjazdowych. Kurwa, jak mnie to denerwuje, jak tutaj się... A nieważne. Dobra. Mignolet. Porto, no to niech Courtois broni. Dalej na prawej stronie Cavanda, no. Niech będzie, tylko to mnie zastanawia, dlaczego oni mają tak wszyscy słabą formę spadkową. Dobra, niech Cavanda tu zostanie. Wtedy Vertonghen oraz Vermaelen na obronę. Van Damme na lewej stronie. Tutaj wejdzie Pocognoli, który w poprzednich tam meczach, pamiętam, bardzo ładnie się zaprezentował. Fellaini, Witsel, Nainggolan, no to tutaj chyba kogoś zmienimy, tak by Dembele właśnie, bardzo dobrze mi się nim grało, zamiast i Nainggolan zostaje, tutaj w razie czego De Bruyne sobie wejdzie. Dalej Mirallas, za Mertensa, no to oczywiście Eden Hazard. No i tyle, takim składem rozpoczniemy sobie ten mecz, chociaż Mirallas słaby, ale tutaj jest Mertens i Chadli w razie czego mogą wejść w jego miejsce. No i myślę, że dobra, takim składem rozpoczniemy sobie to spotkanie, tak więc zapraszam Was na skrót. Zapraszam na pierwszy mecz w dzisiejszym odcinku, oczywiście to będzie mecz reprezentacji Belgia kontra Urugwaj, gramy na własnym stadionie. No i pierwsza sytuacja, tutaj długa piłka na Hazarda, piłka nie przejęta, chociaż tutaj ofiarnie główkuje nasz pomocnik Hazard z dystansu! No i bardzo niewiele brakowało, aby nasz skrzydłowy zdobył pierwszą bramkę w tym meczu. 27 minuta i kolejna sytuacja. Nainggolan do Dembele. Dembele odwraca się i pędzi z piłką wprost w pole karne. Uwaga, Dembele, strzał! Mocny strzał, ale prosto w bramkarza. I zdołaliśmy wywalczyć tylko rzut rożny. Kolejna sytuacja. Pięknie Fellaini. Fellaini do Hazarda. Hazard. Dobrze, przytomnie do Dembele. Tutaj dobre podanie do Lukaku. Lukaku z pierwszej piłki, ale to był zbyt anemiczny strzał, żeby zaskoczyć tutaj bramkarza Urugwaju. Ostatnia sytuacja, tutaj piękne, uwaga, strzał, poprzeczka jeszcze i niestety, ale na nasze szczęście tam był spalony. Courtois wybija tą piłkę i zaraz sędzia zakończy to spotkanie. Tutaj jeszcze Pereira, ale dobrze, doskonale Gonzalez. Lukaku, Lukaku podanie do Hazarda. Hazard kontra Rodriguez, beznadziejny obrońca Urugwaju i Hazard pięknie wykorzystuje tą niefrasobliwość i stare powiedzenie jak świat, że niewykorzystane okazje się mszczą i właśnie się to zemściło na reprezentacji Urugwaju. Zobaczmy jeszcze raz tutaj beznadziejne zachowanie obrońcy.
I doskonale Hazard. Kolejna sytuacja, tutaj długie podanie na Lukaku. Lukaku, czy będzie jeszcze 2-0? Niestety, dobrze sobie poradził obrońca z naszym napastnikiem. I tutaj wybijają obrońcy Urugwaju. No i sędzia kończy pierwszą połowę. Tutaj najwięcej się działo w ostatnich sekundach tego spotkania. No i dobrze, wygrywamy 1-0 w tym meczu. Statystyki, no to 5 strzałów, 4 celne, 45% posiadania piłki, 11 przejęć, 76% dokładności podań. 53. minuta i to już są fragmenty drugiej połowy. Hazard, Hazard, pięknie, znowu ten sam obrońca popełnia błąd. Mirallas doskonale się znalazł po obronie bramkarza Urugwaju. No i mamy 2-0. Zobaczmy jeszcze raz, tutaj beznadziejnie, chyba ten sam obrońca, mimo że pierwszy strzał obroniony, no to już drugi bez żadnych szans. 56. minuta i tutaj doskonałe podanie do Pereiry. Pereira, słabo nasz obrońca tym razem się zachował. No i Pereira zdobył bramkę, strzelając w długi róg. No i zaskoczył naszego bramkarza Courtois. Zobaczmy jeszcze raz tą akcję. Doskonałe podanie tutaj za naszych obrońców. No i słabo zachował się nasz prawy obrońca. Dalej Lukaku do Nainggolana. Nainggolan strzela i piłka tak odbija się od obrońców i chyba od znowu tego <laughs> samego obrońcy. Tak niefrasobliwie, ale tak szczęśliwie dla naszego zespołu, że pozostawia Hazarda tutaj w stuprocentowej sytuacji. Zobaczmy jeszcze raz i Hazard musiał tylko dokładnie umieścić piłkę w siatce. Mamy zmiany, Dembele zejdzie, ale on, nie tylko on, za niego De Bruyne, Bakkali za Mirallasa i Chadli za Lukaku. Tak więc potrójna zmiana, ale za bardzo nic to nie wniosło do naszego zespołu, gdyż sędzia właśnie zakończył to spotkanie. No i pewne zwycięstwo 3-1 z bądź co bądź dobrym zespołem Urugwajem. Ładne zwycięstwo 3-1 nad Urugwajem, fantastyczna postawa Edena Hazarda. No i tak, 10 strzałów, 9 w światło bramki, 44% posiadania, 21 przejęć i 74% podań. No i tak, oceny, tak więc Chadli no bardzo słabo, zarobił jeszcze żółtą kartkę, jak wszedł Bakkali również słabo, De Bruyne chyba nawet piłki nie dotknął po zmianie, Mirallas dobry mecz, no i Nainggolan też słabo, reszta w porządku. Dobra, jedziemy dalej, to koniec w tym sezonie zmagań reprezentacyjnych. No i wracamy do Arsenalu. Teraz długa przerwa. Mamy dwie wiadomości. Konferencja prasowa przed meczem z Evertonem, no to oczywiście motywujemy nasz zespół. No i witaj trenerze, uważam, że naprawdę się rozwinąłem i chciałbym przedyskutować moją gażę. Uważam, że powinienem zarabiać więcej, bym był wdzięczny. Dobra, spoko. Zobaczmy, a kto to był w ogóle? Mertesacker chyba.
Tak jest, Mertesacker jeszcze ma rok i 3 miesiące do końca kontraktu i chciałby na rok podpisać za 80 tysięcy, spoko. Rola w zespole, ważny zawodnik, ok, spróbujemy podpisać. No i jedziemy dalej. Dobra, mamy już dzień meczowy, zobaczmy tabelę tutaj. Chelsea 71 punktów, Manchester United 66, Manchester City 60, Tottenham ależ spadł, ale przy ewentualnej wygranej w następnym meczu może wrócić na czwarte miejsce. Liverpool już tutaj poza stawką. No ciężko będzie dogonić Chelsea i zdobyć tytuł, no ale mamy jeszcze 7 spotkań, tak więc różnie może być. Dobra, zagrajmy mecz z Evertonem. Tak więc gramy w wyjazdowych, tutaj Everton w swoich domowych, no i zobaczmy, jakim składem wystąpimy w tym meczu, tak więc tak jest. Zawodnicy są w dobrej kondycji oraz formie, ale tutaj za Rosickiego wejdzie Özil. No i tak, Frimpong tutaj za Artetę, za Rosickiego Anekę, Bendtner za Podolskiego. Coś jeszcze? Może Viviano za Fabiańskiego w razie czego. No i w sumie tyle. Reszta zawodników tutaj robi wymianę. Dobra, to zapraszam na skrót z tego spotkania. Drugie spotkanie w dzisiejszym odcinku to już wracamy do ligi, no i Barclays Premier League. Gramy z Evertonem na ich stadionie Goodison Park. Pierwsza sytuacja, tutaj wyrzut z autu. I mamy Barkleya przy piłce. Barkley doskonale się zachowuje uwaga, Mirallas w polu karnym. Mirallas jeszcze dopada do piłki. No i nasz skrzydłowy reprezentacyjny zdobywa bramkę. No niestety, już w 12 minucie. Zobaczmy jeszcze raz tutaj, naprawdę nasza obrona zachowała się fatalnie, pozwalając mu dobiec do tej piłki. Zobaczcie, dwóch czy nawet trzech obrońców było wokół niego. No i teraz sytuacja Ramseya, doskonale wyłuskał tą piłkę. Ramsey, Ramsey, dobre podanie do Giroud, Giroud, uwaga, strzela z dystansu! No ale to było minimalnie obok bramki, ale ta piłka powinna wylądować w siatce. Zobaczmy jeszcze raz. No i widzieliśmy, że naprawdę niewiele brakowało. Kolejna sytuacja, 45. minuta. Bardzo słabo nasz zespół i kolejny raz Mirallas i tutaj doskonałe podanie do Jelavicia i on musiał po prostu tylko dołożyć nogę i umieścić piłkę w siatce. Tak się też stało. No i zobaczmy tutaj całkowicie opuszczona bramka. Końcówka pierwszej połowy spotkania. Jeszcze tutaj coś próbujemy wyłuskać. Piłka od Özila do Giroud, niestety przejęta przez obrońców Evertonu. No i na tym kończymy pierwszą połowę, bardzo kiepsko wykonaną przez naszych zawodników, gdyż przegrywamy 2-0.
Zobaczmy statystyki. 3 strzały Evertonu, 2 celne, no i z tych dwóch celnych strzałów padły bramki. U nas 0 celnych strzałów, no i trzeba się będzie poprawić w drugiej połowie. Już 75. minuta. Santi Cazorla, Cazorla tutaj do Giroud, Giroud skacze, no ale niestety tylko prosto w bramkarza. Mamy zmiany, Cazorla i Walcott tutaj sobie rozmawiają i Walcott i Giroud za Bendtnera oraz Miyachiego. Znaczy na odwrót. Ramsey, tutaj okazja naszego pomocnika Ramsey z dystansu, chociaż w polu karnym, no ale to był taki kiepski kąt, ostry kąt, że ciężko było zdobyć bramkę. To już ostatnie sekundy w tym spotkaniu, jeszcze długa piłka na Giroud, ale sędzia kończy ten mecz, no i niestety przegrywamy. Tak więc skończyła się nasza passa zwycięstw z rzędu, no i przegrana 2-0 z Evertonem. Niestety 7 strzałów naszej drużyny, 5 strzałów celnych, posiadanie mniejsze, 20 przejęć przy 3 tylko Evertonu, no i 78% dokładności podań. Słaby mecz, pewnie będą słabe oceny, no tak, najwyższa ocena 6,8 Özila. Giroud 6,1, no poniżej 6 Szczęsny i Sagna tylko, no to w sumie dobrze, ale no nie można tego meczu uznać za udanego. Dobra, szybko o nim zapominamy i jedziemy dalej, a zobaczmy jak to nam pokrzyżowało plany, jeśli chodzi o tabelę. Dobra, Mertesacker przyjął kontrakt, mamy konferencję prasową, no to motywujemy nasz zespół, gramy u siebie z West Hamem, czyli z bardzo słabą drużyną. Dobra, Özil ma sugestię. Znowu lepiej niż Özil, no ale nie. I Arteta. Uważam, że tak rzadka gra w podstawowym składzie bardzo szkodzi mojej karierze. Proszę wystawić mnie na sprzedaż, abym mógł znaleźć klub, gdzie będę więcej grać. No spoko. Tak więc chyba sprzedamy Artetę w następnym sezonie, na początku. No i tak, Arsenal nadal ma miejsce trzecie, ale Manchester City już drepcze po piętach nam. No i dobra, w sumie tyle. No i mamy kolejny mecz przed sobą, a zobaczmy tutaj, Diaby zagra przeciwko nam. Rami tęskni. Za kim? Dobra, nie wiem. Seria zwycięstw właśnie kończy klub Everton. No i tyle. Dobra, a ile mieliśmy serię, jaką mieliśmy serię zwycięstw? No nie wiem, dobra, spoko. Tak więc gramy ten mecz. Zobaczmy jakim składem, chociaż na pewno innym niż w poprzednim meczu. Dobra, w trzecim komplecie zagra West Ham.
Kurwa. No i co? Dobra, no to pozmieniamy wszystkich. Vermaelen, tutaj Kościelny oraz Ake. Na lewej Monreal. Za Ramseya Arteta oraz Sabaye. Na prawej Chamberlain, na lewej Sterling. Tutaj Rosicki i Podolski. Dobra, no to Özil zejdzie za Anekę, tutaj Bendtner, Frimpong za Ramseya, no i tyle. Dobra, tak więc ja was zapraszam na skrót z tego spotkania. No i jedziemy z kolejnym meczem, że tak powiem, nie ma opierdalania się. Barclays Premier League i Arsenal kontra West Ham. Gramy na własnym stadionie, tak więc powinno być dobrze. Już pierwsza minuta tego spotkania i fantastyczna akcja Sterlinga. Tutaj doskonałe podanie, ale Sterling dopada do piłki. Sterling strzał lewą nogą i tutaj jeszcze piłka mogła wpaść do siatki, ale tylko ponad bramką. Kolejna sytuacja, czwarta minuta, tak więc od początku ciśniemy West Ham. Sabaye. Sabaye dobrze się odwrócił, ależ huknął! Poprzeczka! No i tutaj bym się zastanawiał, czy ta piłka nie przeszła linii. Ale nic, 0-0, 11 minuta. Rosicki do Sterlinga. Sterling. Sterling na prawym skrzydle. Sterling dobrze zrobił jednego obrońcę, zrobił drugiego. Lewa noga, Sterling gol! 13 minuta, doskonale. No i prowadzimy w tym spotkaniu 1-0. Doskonałe zachowanie naszego młodziutkiego skrzydłowego, czym pokazuje, że transfer na początku tego sezonu nie był, te pieniądze za niego nie były wyrzucone w błoto. Kolejna sytuacja do Podolskiego od Rosickiego i doskonała tutaj akcja tych dwóch zawodników. Niestety zgliczowało się troszeczkę, zgliczowała się FIFA, ale teraz zobaczmy w powtórce ten strzał jeszcze raz bardzo dokładnie, doskonale. No i 2-0. Kolejna sytuacja, Podolski do Rosickiego, tutaj zamienili się rolami tym razem ci zawodnicy, ale nic z tego nie wyszło. No i koniec pierwszej połowy, a wracając do tego pieniędzy wyrzuconych w błoto, to jednak troszeczkę myślę, że za Sabaye troszeczkę przepłaciliśmy. No nic, 5 strzałów, 5 celnych, 48%. West Ham nie oddał ani jednego strzału. Druga połowa, Chamberlain. Chamberlain odwrócił się na lewą nogę, huknął, ale prosto w bramkarza. Mamy zmiany. Arteta i zobaczmy, Bendtner, Aneke i Frimpong za Artetę właśnie, Rosickiego i Podolskiego. 74 minuta i kolejna sytuacja. Doskonałe podanie od Sabaye do Bendtnera. Bendtner, uwaga, Bendtner, lewa noga, no ale tylko słupek. Tylko słupek. No w tym podaniu Sabaye pokazał jednak, że te pieniądze niekoniecznie były wyrzucone w błoto. Następna sytuacja i tutaj doskonale Bendtner i Bendtner! Bramkarzowi wyłuskał spod nóg. Przypomina mi się troszeczkę spotkanie z Southampton z Arsenalem, kiedy to Artur Boruc Stracił właśnie tak bramkę na rzecz Oliviera Giroud, tym razem Nicolas Bendtner zdobył tą bramkę. Zobaczmy jeszcze raz, za mocno sobie wypuścił bramkarz West Hamu, no i Bendtner, szósta bramka w tym sezonie. Jeszcze ostatnia sytuacja w tym meczu. Bendtner miał jeszcze okazję podwyższyć wynik, na moje tutaj był rzut karny, no ale sędzia nic nie gwizdał. No i zakończył w tym momencie mecz. Dobre spotkanie naszych zawodników, 3-0, jest ok. West Ham w ogóle nie istniał w dzisiejszym meczu, co możemy zauważyć tutaj w strzałach. 0 strzałów przez cały mecz West Ham United, 9 naszych strzałów, 8 celnych i 3 bramki, 50% posiadania piłki, 16 przejęć i 71% dokładności podań. Gracz meczu Sterling z jedną bramką. <clears throat> I dlaczego on akurat? Nie wiem, ale dobre spotkanie naszego skrzydłowego. Chamberlain również dobre spotkanie. Frimpong, Aneke <clears throat> jak zwykle słabo. Kościelny bardzo dobry mecz. No i ogólnie wszyscy, cała drużyna bardzo fajnie, oprócz tych właśnie dwóch rezerwowych. Dobra, jedziemy dalej. I mamy tutaj dzięki trenerze. Chciałem tylko podziękować za to, że mogę tyle grać. Naprawdę mnie to cieszy. Fabiański jest zadowolony, to mnie to cieszy. Jedziemy dalej. No i teraz mamy bardzo ważny mecz z Manchesterem City. Konferencja prasowa przed tym meczem, tak więc motywujemy nasz zespół. No i co? No i nic, no jedziemy dalej po prostu. Tabela, 33 spotkania Manchesteru, znaczy Arsenalu, 66 punktów. Manchester City właśnie z nimi teraz będziemy grać, tak więc będzie można teraz uciec Manchesterowi City. No i jeszcze 5 meczów do końca sezonu, tak więc dobra, Rami tam dom twój, gdzie serce twoje, Huntelaar wciąż, Fabiański rozradowany okazją gry w barwach Arsenalu. No i dobra, jedziemy z następnym spotkaniem, gramy u siebie na szczęście, tak więc Manchester City w swoich wyjazdowych strojach. No i składzik. Składzik będzie właśnie Szczęsny, Sagna, Vermaelen, Mertesacker, Gibbs, Ramsey, Wilshere, Walcott, Cazorla, tutaj Özil i Giroud. Tak jest, tutaj zmienimy może Bendtnera za Podolskiego, Frimpong za Artetę i za Rosickiego Anekę. Standardowe tutaj zmiany. Mijaci może w końcu by wszedł. W tamtym meczu nie wszedł, a tak, bo Bendtner wszedł, no i strzelił bramkę. Dobra, takim składem rozpoczynamy mecz z Manchesterem City, tak więc ja was zapraszam na skrót I zapraszam na ostatni pojedynek dzisiejszego odcinka i chyba najbardziej emocjonujący, ponieważ gramy, no można tak powiedzieć, że na szczycie Arsenal kontra Manchester City, no i znowu gramy w domu. Powinno być dobrze i pierwsza sytuacja, 7. minuta, Giroud doskonale zabrał się z piłką, Giroud już w polu karnym na lewej nodze, ale Joe Hart jest w pogotowiu. Tutaj jeszcze próbowaliśmy coś zrobić, ale obrońcy wybili tą piłkę. 41. minuta już, Cazorla dośrodkowanie, piłka na Giroud, jeszcze Ramsey dopada do tej piłki, Ramsey z woleja! No i był bardzo blisko zdobycia bramki. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę. Przyjął sobie doskonale, uderzył. No ale jednak obok bramki. 45. minuta. Tutaj Kolarow uderzał głową, chyba Jovetic. Jeszcze raz Nasri. Nasri, były zawodnik Arsenalu, strzał z dystansu, no i bardzo niewiele brakowało, tak samo jak Ramseyowi. Wyrzut z autu do Harta. Hart wybija tą piłkę, no i mieliśmy tutaj doskonałą sytuację, no ale niestety sędzia zakończył pierwszą połowę i z tego co zauważyłem, to sędziowie akurat w takich dogodnych momentach kończą połowę lub meczem. Dobra, mamy tutaj przerwę, 3 strzały naszego zespołu, 41% posiadania, tak więc Manchester City można tak powiedzieć, że nas troszeczkę ciśnie. Giroud w polu karnym, doskonale się odwrócił na lewą nogę, strzał! No i to również powinna być bramka. Niestety tak się nie stało. Wybicie piłki tutaj przez Joe Harta. Ramsey? No ale niestety tutaj tak niefortunnie Bakary Sagna upadł przy tym pojedynku, że doznał kontuzji zwichnięcia kostki. No i Jenkinson za niego, ale to nie wszystkie zmiany, ponieważ jeszcze Aneke i Miyachi wejdą za Cazorlę oraz Özila. Tutaj jeszcze Silva za Rodwella. I to właśnie były zmiany w tej 70 chyba 9 minucie. I 83 teraz i Navas. Navas na skrzydle, tutaj faulował go Miyachi. Gibbs i Miyachi obok Navasa, ale i tak robi co chce z naszymi zawodnikami. Tutaj wyrzucenie piłki do Yaya Touré, a ten fantastycznie strzelił prawą nogą i to jest jego 7. bramka w tym sezonie. Zobaczymy jeszcze raz. Tak sobie fajnie przyjął tą piłkę, że ona zaczęła kozłować, no i miał już ładną sytuację na woleja. No niestety, ale przegrywamy ten mecz i właśnie sędzia kończy to spotkanie. No i szkoda, ale przegraliśmy. No niestety przegraliśmy na własnym stadionie 0-1 z Manchesterem City i tylko jeden strzał celny na drużyny przeciwnej i to właśnie padła bramka. Brakło nam, no jak to się mówi, fokus na końcu tego spotkania i po prostu Przegraliśmy, no kurwa, no przegraliśmy. A mieliśmy ten mecz wygrać. <clears throat> No nieważne, Aneke 4-0 to chyba najniższa ocena, jaką kiedykolwiek dostał, chociaż Sagna też 4-0. No i kontuzję dostał Bakary Sagna, szkoda. Zaraz zobaczymy na ile. Özil też bardzo słaby mecz ogólnie, trzeba powiedzieć, że słaby mecz naszych zawodników. No i niestety przegraliśmy. Tak więc pozycja w lidze troszeczkę się zmieniła. Zobaczmy tak, Manchester City jest już nad nami, bo ma tyle samo punktów, ale mecz mniej niż my. No to Chelsea już tutaj leci prawdopodobnie na mistrza. 4 mecze przed końcem. Manchester United jeszcze może ich dogonić na 2 punkty, jak wygra swoje spotkanie. No i kontuzja na 4 tygodnie, tak więc Bakary Sagna niestety, ale już opuści ten sezon do końca. No i zobaczmy. <clears throat> 20 zwycięstw, 6 remisów, 8 porażek. Taki jak na razie mamy bilans. <clears throat> 66 bramek, 37 bramek straconych. No i 66 punktów. No, trzeba będzie walczyć, żeby utrzymać się na tym czwartym miejscu, dzięki czemu będziemy grać w Lidze Mistrzów w następnym sezonie. Mam nadzieję, że to jest gwarantowane miejsce w Lidze Mistrzów. No i jeszcze zobaczmy kalendarz, co będzie w następnym odcinku. Tak więc będzie mecz z Hull City, mecz z Newcastle u siebie, West Brom u siebie oraz Norwich na wyjeździe. To będzie ostatni mecz ligowy, tak więc to w następnym odcinku. Tak więc ja już Wam dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano!